Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie przetestować nową postać Douga, naszego nowego tutaj dinozaura, chyba tak go można nazwać, moi drodzy. Więc zaraz go przetestujemy, zaraz zobaczymy, jakie ma statystyki, jakie ma gadżety, jaki ma star power i tak dalej, i tak dalej. Zagramy sobie nim giereczkę, moi drodzy. Ale jeszcze zanim zaczniemy, standardowo strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie również ten kanał po to, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić, moi drodzy. Jest to bardzo ważne, szczególnie wpisujcie kodzik panda w sklepie, jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy. Tak naprawdę teraz pewnie dużo osób kupuje, bo będzie nowy sezon. Ja też kupuję, tylko że ja kupuję, moi drodzy, przez stronkę Supercell Store. Nagrałem o tym odcinek, tam są gemy dodatkowe, więc jakby płacicie za 80, a dostajecie 88, więc takie gemy za darmo, myślę, że spoko. Jak ktoś nie widział odcinka, to zapraszam. Wpadajcie również na mojego Instagrama, macie go teraz na ekranie, moi drodzy, po to, aby wziąć udział w konkursie na tego to skina, już wam pokazuję. Coś się, moi drodzy, zbugowało, niestety nie ma tego skina, nie wiem dlaczego, może jakiś błąd w tym momencie w wersji deweloperskiej, ale nieważne, wiecie, jak ten skin wygląda. Zapraszam na Instagrama, 5 osób wygrywa, jedna osoba wygrywa pod odcinkiem, gdzie reagowaliśmy razem na Brawl Talka. My już sobie odpalmy tutaj naszą postać Douga, moi drodzy. Hot dogi Douga wydłużają datę ważności twoich sojuszników. No to prawda, bo ich leczy. Bardzo ciekawy opis. Zobaczmy sobie statystyki. 7200 punktów życia, naprawdę sporo, no ale jest to tank, no jest to postać na blisko, więc musi ona mieć dużo życia. Atak przekąskowy, atak, moi drodzy, świeże jedzenie dla przyjaciół, przeterminowane dla innych, leczy sojuszników i razi wrogów, tym bardziej im bliżej nich jesteś. No to już wiadomo z Brawl Talka. Super atak, dokładka, specjalny pikantny hot dog dla docelowego sojusznika lub samego Douga. Gdy wzmocniony zadymiarz zostanie pokonany po krótkim czasie, wróci z 50 punktami życia. To jest moim zdaniem naprawdę bardzo mocne. Mieliśmy kiedyś taką postać, która, moi drodzy, respiła się na Star Powerze i był to, uwaga, uwaga, 8-bit i dzięki temu wbiłem go na 35. rangę. Więc czyżbyśmy tutaj Douga również planowali wbijać wysoko? Szczerze wątpię, <laughs> dlatego że jest to postać na blisko, ja takich nie lubię, ale dobra, zobaczymy, jak już wyjdzie w giereczce. Ma on wyjść w sierpniu, więc trochę na niego poczekamy. Zobaczmy sobie jeszcze gadżet. Następny przekąskowy atak tylko leczy sojuszników, ale o 2 razy więcej punktów, ok. Spoko. A tutaj następny przekąskowy atak zadaje tylko obrażenia wrogom, ale liczba punktów obrażeń jest 2 razy większa. Ok, czyli albo 2 razy więcej leczymy, albo 2 razy więcej zadajemy damage'a. Moim zdaniem lepszy będzie... Kurczę, nie wiem, zależy. W sumie jak gracie solo, no to tylko drugi, jak gracie tam jakieś, nie wiem, trójki czy duoski, no to może ten pierwszy będzie miał jakiś większy sens, zobaczymy. Tutaj mamy pierwszy Star Power Fast Food. Wskrzeszone cele zyskują po wskrzeszeniu większą szybkość ruchu na 3 sekundy.
Okej, dobra, to może być ciekawe, można szybko uciec, a mają mało HP, znaczy mają połowę HP tego co normalnie. Samoobsługa, przekąskowy atak leczy również Douga o 20% normalnej wartości. O, to też może być ciekawe. Dobra, na razie lecimy pierwszy, pierwszy, wybieramy go, później zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Gramy solo, uwaga, uwaga, lecimy z pierwszą giereczką. Moi drodzy, tyle gadania. O, tutaj macie skina Dark Fairy Janet, był tam u góry pokazany na środku ekranu. Dobra, testujemy go. On ma taki bardzo, bardzo podobne do Jackie. Nie wiem, czy to zostanie zmienione później, czy nie, ale dosłownie no jak Jackie te ataki, tak mi się wydaje. Ten skin jest taki do Jackie, to takie same ataki ma. Zresztą jak już Brawl Talka oglądaliśmy, to też mówiłem, że to, no to jest Jackie dosłownie. To jest Jackie, Jackie V2, no nowa Jackie, widzowie. Nowa Jackie, która jest taka bardziej OP moim zdaniem, bo może tymi hot dogami się respić ponownie, więc to jest dosyć spoko, tak mi się wydaje. Dobra, tu mieliśmy gościa, no, którego już nie ma, dobra. Dosyć szybko widzę, że ładuje atak. Znaczy dosyć szybko, no tak w miarę normalnie mniej więcej, ale spoko. Dobra, cyk, zbieramy sobie to bardzo ładnie, mamy dużo power cube'ów. Ile ci już zadaje? 200? Czemu 200 tylko? A podejdźmy bliżej. Nie, chciałem jak... A, no nieważne. Chciałem jak najbliżej podejść, żeby zobaczyć, jaki damage zadam. No nieważne, widzowie, dobra. Wybierzmy sobie drugi gadżet, bo i tak ten pierwszy w sumie nic nam nie może zrobić, skoro gramy, moi drodzy, solo. Wybierzmy sobie drugi gadżet, wybierzmy sobie... No dobra, niech będzie pierwszy jeszcze Star Power, bo nawet go nie zdążyliśmy przetestować tak naprawdę. Więc lecimy, uwaga, uwaga, musimy naładować ulta, to będzie dosyć skomplikowane, ale zobaczymy, może akurat nam się uda, bo chciałbym właśnie przetestować ten jego ult z tym, moi drodzy, hot dogiem, a no na razie się nie udało. Dobra, najbliżej bije 1800, ok, teraz bije 1080, dobra. Tu jeszcze ile walnie? 1080, dobra, zaraz naładuję ulta na nim. Dobra, ładnie, jeszcze tutaj bym chciał go porobić, dobra, bardzo dobrze. Mamy ulcika, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak po prostu użyjemy go. Damy się jakoś porobić komuś, więc fajnie, jakbym był trochę obity. Okej, jak kliknę go sam na siebie, to jak to działa? Zresztą zaraz zobaczymy, moi drodzy. Dobra, tutaj bym, o, pięknie, porobił jeszcze Poco. I albo dobra, niech mnie Poco porobi, ja sobie rzucam to. Zbieram. Nie mogę zebrać tego? O co chodzi w ogóle? Dobra, przetestujmy sobie gadżet, który zadaje większy damage. 5400 na blisko. Ej, to może być mega OP. Podbijacie do kogoś, używacie od razu gadżetu. To może być naprawdę dosyć ciekawe. Chciałbym jeszcze naładować sobie ulta. No tak naprawdę mogłem zmiażdżyć gadżetem, ale chciałbym ulta sobie naładować, więc weź się ulecz, byczku. Jakbyś mógł, to się ulecz trochę. No weź się ulecz, proszę cię. No ulecz się! Ulecz się! <laughs> Możesz się uleczyć. Ja chcę naładować sobie ulta, jak go porobię na hita, to będzie lipa. Dobra. I zobaczymy, jak to będzie działało z tym hot dogiem, bo no wcześniej mi się nie udało go jakby użyć na siebie. Jak go kliknę, to co się stanie? Wtedy go używam na siebie. Dobra, tak jak myślałem. No i weź mnie porób teraz, no, no bij mnie, bij mnie, bij, bij mnie, no. Aha, teraz już mi się nie zrespi, bo za długo. Okej, no to Ciekawe, ciekawe to jest, trochę krótko trwa ten hot dog, trzeba go używać, jak już naprawdę macie lowa, wtedy ma to jakiś sens, ale no ciężko jest to przetestować z botami, więc wiadomo, jak już będziemy grali normalne giereczki z kimś, no to wtedy zobaczymy. Drugi star power, znaczy drugi gadżet bardzo OP. No jeszcze sobie zobaczmy drugi star power, moi drodzy, przekąskowy atak leczy również Douga o 20% normalnej wartości, to może być dosyć spoko, no bo ten pierwszy, no po prostu szybciej się poruszamy, a tutaj przy atakowaniu będziemy się leczyli, to moim zdaniem może być fajne. Oczywiście, co to by był za test, gdybyśmy nie przetestowali również nowego skina do niego, Smoczy Doug za 29 gemów, nie najgorszy, dosyć fajnie się prezentuje, może sobie go kupię, jak już wyjdzie w giereczce, bo ja mam dużo blinksów, więc on będzie kosztował 1000 blinksów, dlatego może się na niego skuszę, zobaczymy, moi drodzy. Oczywiście jak będę kupował, to tylko i wyłącznie z kodem PANDA. Bardzo dziękuję wszystkim, co również wpisują kodzik PANDA w sklepie. Jak chcecie być pozdrowieni w kolejnym odcinku, na mojego Instagrama podsyłajcie nagrania, jak właśnie coś kupujecie z kodzikiem PANDA. No to wtedy was pozdrowię w następnym odcinku. Dobra, zobaczmy, czy ja mogę na przykład zone-shotować sobie takiego Colta. No prawie 3800, naprawdę sporo. Powiem wam, że ten gadżet może być mega OP i pewnie w każdej giereczce będziecie go używać, bo po prostu możecie one-shotować ludzi. No nie każdego, ale dosyć sporo damage'a można zadać, szczególnie jak już będziecie mieli troszeczkę więcej życia, moi drodzy. No 5000 już tutaj walnąłem z czteroma power cube'ami, to wydaje mi się, że jest dosyć dobry wynik. No oni mnie nawet nie obijają, zobaczcie, jak widzicie, się leczę przy atakowaniu, więc moim zdaniem najbardziej OP będzie drugi gadżet, drugi star power. To będzie takie combo, że no ta postać będzie naprawdę bardzo mocna. Będziemy sobie ją wbijali na pewno na 20 rank, może na 25, może nawet wyżej, zobaczymy, jak mi się będzie grało. Dlatego wpadajcie, moi drodzy, na streamki. No i szukamy jeszcze ostatniego ziomka. Jeszcze, o, tak się mogę nawet leczyć, patrzcie. No to jest naprawdę mega OP moim zdaniem. To będzie naprawdę mega, mega OP postać i powiem wam, że no ciężko będzie ją pokonać. Ciężko będzie ją pokonać, będzie się leczyć przy atakowaniu. No powiem wam, że chyba będzie szybko znerfiona, tak samo jak było z Hankiem, bo wydaje się naprawdę na bardzo, bardzo mocną postać. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!